Elo, to jest drugi mój filmik na YouTubie. Tutaj mm, dzisiaj będziemy poznawać psów. Ten duży wielkolud mm, to jest Bernardyna, a nazywa się Berta. A ten y, tutaj taki czarny to jest Murzyn. A ten mały to jest Misiek. To nieraz będą na odcinkach, ale nie zawsze. Tak to <laughs> oni się bawią. Y, Dzisiaj pój- idziemy na spacer z nimi. I będzie gites, bo idziemy na spacer. Chodź! To pokaż się, Berta, do kamerki, kurde macie. No. A potem... O, popatrzcie, aż tam polecieli, bardzo daleko. Dobra, to na tyle, bo dzisiaj tylko będzie poznawanie psów. No. To nara, jeśli wam się podobał film, to zostawcie suba.